Siemanko widzowie, na moim kanale z tej strony Motycio. Dziś zagramy sobie w Brookhaven R P. Pokażę wam prawdopodobnie około cztery sekrety, które są właśnie tu. Pierwszy jest właśnie w szpitalu. Yy, pokażę wam, tutaj są dwie rzeczy, bo kiedyś, yy, jak kiedyś było Brookhaven R P, ta, takie starsze, to właśnie było, można było to się położyć, a tu była strzykawka, która została usunięta. Była, tutaj jest strzykawka taka, która nie jest usunięta. Zaraz ją, zaraz ją tutaj znajdziemy. Chyba nie ma jej tu, ale jest właśnie w szpitalu tam na dole. Jest zwykła strzykawka, taka z normalnym takim płynem, a tam była taka właśnie z zielonym. I tu pokażę wam drugą rzecz, bo tu jest agencja i właśnie to można podpalić. Teraz idziemy sobie na cmentarz i klikamy sobie właśnie tą trumnę. Pukamy i taki straszny, straszna postać wychodzi. Czekajcie. Yy, bo mój, kole-, mój kolega do mnie pisze, no właśnie on ze mną grał, teraz dołączył. Yy, tak. On gdzieś jest na tej mapie. Czekaj. To on? Nie, to nie on. To jakaś osoba. A teraz idziemy sobie do następnego sekretu. Następny sekret jest właśnie tu. Tak? I tu mamy wszystkie osoby na Brookhaven R P. Tych wszystkich hakerów taki, takich. I kolejne coś jest tu, w policji. I tu w policji prawdopodobnie to było... Ja to dawno robiłem z kolegami. My tam wchodziliśmy, ale to było dawno temu. Jakieś dwa miesiące temu i chyba już zapomniałem. O, tu trzeba wskoczyć. Tylko że mam takiego skina, że widzowie, ja się nie mieszczę tam. O, mam, zmieściłem się. I tu musi być takie coś. Idziemy sobie po tej stronie albo po drugiej. O, jest tam latarka. To będzie ostatni sekret na dziś.
Czekajcie, to było tu. Tak, i zobaczcie, tu jest to. I to są takie rzeczy. I muszę mieć tu, za tym. Jest taka karta. Zmienię sobie skina. Takiego. Pyk. Bum. Muszę się zmniejszyć chyba. Muszę się chyba zmniejszyć. Ik, wskakuję. Mam tą kartę, mam tą kartę, mam tą kartę. S. Teraz jest problem. Jak ja sobie zmienię na tego swojego, to patrzcie, jaki będę gigantyczny. A... Ale powiedzcie, czy taki byłem wcześniej. A, chyba taki byłem. Ej, i teraz jest problem, ja nie mogę stąd wyjść. A tu jest. Mamy taką kartę niebieską. Wychodzimy. Bierzemy to i jedziemy bardzo szybko tam. To było po tej stronie gdzieś tam na końcu mapy. Tu było obok tych solarów. No tak, chyba było obok tych solarów, tak. Było obok solarów to. Dzisiaj taki długi odcinek właśnie z tych sekretów. A jutro wam pokażę sekretów na Poland Heaven, jak chcecie. To właśnie jak wrzucę ten odcinek już na YouTube'a, to napiszcie właśnie w komentarzach, czy chcecie właśnie odcinek sekretów w Poland Heaven. Jest tu. Dobra, to jest tu. Bierzemy to i sobie wchodzimy. I tu mamy takie rzeczy. I to można, to może być skrytka na właśnie chowanego. Ja już kończę odcinek. Yy, chcę wam właśnie powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Bardzo dziękuję.